Budleja Dawida występuje w odmianach dostępnych w różnych kolorach i formach wzrostu. Krzew nie posiada specjalnych wymagań i znosi różne warunki glebowe czy atmosferyczne. Najlepiej jednak rozwija się na glebie przepuszczalnej oraz słonecznym stanowisku. Budleje sadzimy na wiosnę. Warto przemyśleć wybór miejsca, ponieważ krzew ten nie lubi przesadzania. Szczególnie efektownie będzie się prezentować w towarzystwie astrów i rozchodników karpackich. Świetnie skomponuje się z jej urodą także szałwia, barbula, lewkonia i lawenda. Młode sadzonki powinny być regularnie podlewane. Podłoże musi być stale wilgotne. Podlewanie wykonujemy z użyciem twardej wody, np. deszczówki z domieszką wapnia. Budleja powinna być zasilana na wiosnę nawozem azotowym w umiarkowanych ilościach. Na zimę przykrywamy ziemię nad bryłą korzeniową warstwą liści i gałęzi świerkowych.